Dla tych, którzy nie przepadają za rzepą, mam dobrą wiadomość. Rzepa jest dużo smaczniejsza i zdrowsza, kiedy ją dusimy lub pieczemy. Pieczonej jeszcze nie próbowałam, natomiast zawsze ją dodaję do duszonego mięsa. Wychodzi wyborna. W tej chwili jest już wielkości piłki tenisowej, więc na pewno będę ją wyciągała z ziemi. Przełom czerwca, lipca to czas na ogrodowe obfitości, dlatego też nieproszeni goście chętnie zaglądają do naszych stołówek. U mnie dzisiaj plaga mszyc. Widziałam nawet mączliki skaczące po truskawkach, chociaż nie mam szklarni. Na kapustnych oczywiście czarne pchełki, które chcą wyjadać, no i ślimaczki oraz pełno mrówek. No cóż, musimy się jakoś wszyscy zmieścić, ale będę próbowała je troszeczkę ograniczyć.